ósmego listopada. Cichutki poranek w lesie. A wczoraj, po wczorajszym filmiku zauważyłam, że znowu majtałam kamerką. No bo ciągle przychodziły pieski. I nie chciałam przecież nagrywać ich właścicieli, żeby nikt nie miał potem do mnie żalu. I ciągle tą kamerką tak robię. Ojejku, jejku. No dzisiaj może, może się uda tak nie majtać. A temat mam dzisiaj taki, powiedziałabym, istotny. Tak łatwo o nieporozumienie. Takie mam odczucie, że kiedyś dawno już o tym mówiłam. Ale tutaj przypomniał mi się maleńki fragment rozmowy lisa z małym księciem. I tam pada takie zdanie, no nie przytoczę go tak bardzo dokładnie, ale mowa jest źródłem nieporozumień. Ha, ha, wszyscy to wiemy, jak łatwo o nieporozumienie, kiedy mówimy do siebie. Kurczę, no to co, jak, jak tutaj? To przecież mówimy po to, żeby się porozumieć i łatwo o nieporozumienie? Pewnie, że tak. Bo nie zawsze ta mowa doskonale wyraża to, co tak naprawdę myślimy i co tak naprawdę chcemy powiedzieć. A wczoraj, w czasie krótkiej wymiany es em esowej, właśnie spotkało mnie to, o czym mówię. Nieporozumienie. Nieporozumienie es em esowe, a to tutaj to jest dopiero Polka. Tu naprawdę trzeba bardzo uważać. I ten komunikator, który jest tak, tak cudowny, bo można przekazać informacje, można o czymś zawiadomić, ale tak sobie myślę, że jeżeli chodzi o wymianę poglądów czy o poważniejsze rozmowy, to es em esowanie, czyli ten komunikator, naprawdę bywa zawodny. Bywa zawodny i tak łatwo o nieporozumienie. Kiedy ktoś wyraża jakąś troskę, a ktoś inny tak naprawdę zupełnie inaczej to odbiera.
Jako mądralowanie się albo no i widzisz, no i widzisz, mówiłam, mówiłam, ostrzegałam, i tak dalej, i tak dalej. Załóżmy, że to są błahostki, że potem łatwo coś wyprostować, ale tylko pod warunkiem, kiedy jedna lub druga strona przyznaje się do tego, że odebrała informację inaczej. A jeśli tak nie jest, no to łatwo nieporozumienie. A potem piętrzą się różne ale. Ale to, ale tamto, a powiedziałeś to, a powiedziałaś tamto. I łatwo o coś, czego wcale nikt nie chce. O te różne zgrzyty w relacjach, które czasami trudno potem wyprostować. Hmm. Najważniejsze to mówić sobie wprost. Nie owijać bawełnę. To jest bardzo fajny frazeologizm. Owijać bawełnę. A mówić, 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 niewiele powiedzieć. <laughs> Albo nie zmierzać do konkretu. O, a to budzi taką niecierpliwość u słuchającego. Opowiesz ty wreszcie, o co chodzi. O, powie albo nie. Ale wracając do głównego wątku moich tu porannych rozważanek, tak łatwo o nieporozumienie. Tak łatwo o nieporozumienie, kiedy rozmawiamy, co wtedy łatwiej jest wyrazić się jaśniej albo odpowiedzieć na jakąś wątpliwość. Ale tak łatwo o nieporozumienie, kiedy piszemy. A jak to było z pisaniem listów? Kiedy to był jedyny komunikator, gdzie trzeba było do kogoś napisać list, żeby powiedzieć to czy tamto, wyjaśnić albo poddać pod jakąś dyskusję. Słowo napisane i słowo mówione. O, to naprawdę jest wielka różnica. I nawet w tamtym liście wysłanym pocztą, a nie mailem, można było narazić się na nieporozumienie, kiedy nasza intencja nie do końca została odczytana tak, jakbyśmy chcieli.
No i tak można być z człowiekiem twarzą w twarz i nie móc się porozumieć. A cóż dopiero przy pomocy różnych innych narzędzi, które, jak widać, jak słychać, jak to często bywa, są po prostu zawodne. A i tyle chciałem się pomądrzyć na ten temat, podzielić się takim swoim małym wczorajszym doświadczeniem. I powiem szczerze, że jeżeli kogoś ukuje coś w takim es em esie, to wcale niełatwo następnym es em esem przekonać naszego rozmówcę, że wcale nie o to nam chodziło i wcale my nie jesteśmy poirytowani, zdenerwowani, czy, czy smutni, czy nie wiem jacy tam jeszcze. Nie jest takie proste. Ktoś odczytał to tak i zrozumiał to tak. I poczuł się może zaatakowany, zaatakowana. A tutaj nic takiego w ogóle nie wchodziło w grę. I tyle w tym temacie. Ręka marznie mi bardzo przeciętnie. Listków na drzewach coraz mniej. Będzie można podziwiać nagusieńkie konary i drzewa w tej pięknej krasie, pięknych kształtów bez liści. Tu jeszcze zielenina jakaś, która się nie poddaje i nie poddaje i odstaje tą zielonością. Śliczny zakątek. No i podsumowując klimaty jesienne i klimaty słowne. Słowo to niesamowita sprawa. To coś niezwykłego. Hm. I coś bardzo ciekawego. Nic dziwnego, że człowiek od zawsze badał to słowo, przyglądał się mu, nadawał znaczenie. Jak ciekawe jest również, że jedno słowo może oznaczać dla różnych ludzi co innego. W tym zabarwieniu uczuciowym może oznaczać Co innego. Nie przychodzi mi przykład żaden do głowy teraz, ale tak właśnie pomyślałam. Odwaga dla kogoś, a może taki przykład, odwaga dla kogoś może oznaczać, że nigdy się nie boi, że zawsze pokonuje swoje trudności z odwagą, determinacją. No, a dla innego odwaga to, to trud mocowania się ze strachem, to pokonywanie tego strachu. A czy w ogóle są ludzie, którzy nigdy się niczego nie boją? Mówiąc szczerze, nie znam takich. No właśnie, właśnie, właśnie. Ale to zupełnie inny temat i chyba nie umiałabym go podjąć. Zastanawiać się nad znaczeniem słów i nad tymi barwami i odcieniami, które, które po prostu w nich są. No i po prostu myślę sobie, że podsumowując i życząc bardzo dobrego, radosnego dnia, z taką refleksją właśnie, tak łatwo o nieporozumienie, więc te komunikatory powinny być wykorzystywane naprawdę do przekazywania bardzo konkretnych informacji. A rozprawy o ważnych sprawach, rozprawy o ważnych sprawach, myślę, że najbezpieczniej, żeby toczyły się, kiedy jesteśmy z naszym rozmówcą blisko.